Siema, niedawno wstałem, ogólnie mamy dzisiaj trzydziestego grudnia, co oznacza, że dzisiaj obchodzę swoje dziewiętnaste urodziny. I to nie będzie taki zwykły dzień, bo mam dzisiaj plany. Plany są takie generalnie, że jedziemy do Koszalina ze znajomymi, z Mileną, moją dziewczyną, Rafałem, Sigiemką, Wiktorią, dziewczyną Sigiemki. Do Koszalina, do kina, na film jaki, jeszcze się dowiecie. A najpierw musimy się ogarnąć, bo nawet jeszcze nie zdążyłem łóżka pościelać, więc, e, więc let's go. Dobra, ogarnąłem się, tylko generalnie jest jeden mały problem. Zrobił mi się syfek na nosie. Mamy godzinę dziewiątą czterdzieści cztery. My musimy wyjechać jakoś o dziesiątej trzydzieści z domu. Muszę wyjechać. Więc idę na dół, się jeszcze ogarnę. Zrobię sobie herbatkę do termosu. No i będziemy niedługo jechać, nie?
Jedziemy bez Mileny!
Hejka!
Elo?
Siema.
Tak, jestem dzisiaj operatorem.
Czy z tyłu chcesz usiąść?
Podjęła decyzję.
Mogę z tyłu usiąść. Idzie na dół. No.
O kur... No kurwa, nie ko plecak za ty. Elegancko.
A wy nie chcecie...
Spokojnie.
Nagrałem...
Potem przyjechać.
Jedziemy do kina, jesteśmy już w Koszalinie. Eee, a nagrałeś to jak ten? Jak nadrobiliśmy trzydzieści kilometrów?
Nie.
No to musieliśmy trzydzieści kilometrów dłużej jechać. Nie będę mówić dlaczego.
Nie będę, nie, nie będę mówić, kto miał lokalizację.
Ale ostatecznie dojechaliśmy, więc jest git. Teraz jedziemy na zakupki, kupić jakieś pićko. Jedzonko kupimy w kinie i idziemy na... Na co idziemy? Powiedz, powiedz mi, na co idziemy?
Na SpongeBoba idziemy.
Na SpongeBoba idziemy, widzowie. Gdzie idziemy, dziewczyny?
Kina. Nie wiem. Na zakupy. Tak.
Nie, idziemy do kina. Idziemy do kina, nie idziemy na zakupy. O, jest Kaufland, idziemy do Kauflanda, kupimy sobie jakieś pi piciu, jedzenie i idziemy do kina.
Co bierzesz?
A jaki to smak w ogóle?
A wiecie, że energetyki są niezdrowe? Tak ja biorę soczek.
Pamiętam, jak on y, zemdlał po energetyku.
Bo brałem antybiotyk i napiłem i wypiłem piwo zero energetyczne. <laughs>
Dobra, idziemy do kina i co bierzecie do jedzonka?
Popcorn, popcorn, popcorn.
Ale jaki?
Yy, maślany.
Maślany?
Tylko maślany popcorn.
Chciałem wziąć sobie chipsy, ale mi ktoś nie pozwolił.
Max ma dzisiaj urodziny! Max ma dzisiaj urodziny!
Widzowie.
dwa zero cztery zero M A T na
Na prezydenta, skurwysynu, jak to policeman.
Jak oceniasz film SpongeBoba?
Czekaj. Taki średni.
Jak oceniacie film SpongeBoba?
Bardzo fajny, mega śmieszny.
Jak?
Idealny dla I Q Rafała.
Super. Śmiałem się co, cały czas. Ale ogólnie serio się śmiałem. Dużo się śmiałem, śmieszne było.
No śmiesznie było.
Widzowie, słuchajcie, co teraz robimy.
Jesteśmy w sklepie i teraz tak, dziewczyny wybierają outfit dla nas, a my wybieramy taki sam outfit dziewczynom. E, więc co? Lecimy, nie?
One wybierają jeden outfit i, i my wybieramy jeden outfit dla, dla ich dwojga.
Dla nas dwóch? Jeden outfit dla nich dwojga.
Czyli dwie osoby zakładają to samo.
Dziecięcy.
Dobra, w dobrym jesteśmy dziale, w dziecięcym.
Hejka, będziemy dzisiaj wybierać outfit dla chłopaków. Mi się od razu spodobała ta bluza. I możemy ją od razu e, wziąć, tylko i do, do niej po prostu wybierzemy jakiś outfit. Teraz musimy wybrać jakieś spodnie, co my tu mamy? I bluzkę pod tą bluzę. Okej, to może być ciężkie, bo w... nie ma za ładnych spodni. Ej, slim im weźmy, <laughs> nie żartuję.
Jaką przyjmujemy taktykę? Coś takiego eleganckiego, czy coś bekowego?
Nie, nie coś bekowego, taki fajny outfit. Nie bekowy, tylko fajny.
Czy lecimy, lecimy w taki bardziej na poważnie?
Tryhard, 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 tryhard.
Tryhard, tryhard, dobra, tryhard.
Dobra, czekaj, stop, stop, stop. Jaki, w co, w co idziemy?
Zróbmy może taki Pinterest outfit. Pinterest outfit, gość.
O dobra, jakieś agi, może jakieś takie leginsy czy coś?
A, Agi weźmy. Weźmy tak, Agi, leginsy i takie podkolanówki takie białe, tutaj na skarpety.
Mmm, takie piżamkowe, tak?
Tak. Ej, no zajebiste.
Nie. Takie.
Tylko rozmiar wybierz dobry.
No ale ja właśnie nie wiem, jaki on ma rozmiar.
A co to?
dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, ja w ogóle nie wiem, jaki Rafał ma. On ma coś trzydzieści dwa, trzydzieści cztery?
A Max ma trzydzieści jeden, coś pamiętam.
A Rafał ma coś trzydzieści dwa, trzydzieści cztery.
Ale
Yy, wybrałyśmy spodnie, totalnie nie wiemy, jakie rozmiary, bo chłopcy mają jakieś dziwne rozmiary.
Dobra, to bo tak. Teraz <clears throat> mamy buty, to może nam się przydać.
Ubieram osobno. Tak, tak, to zapamiętajmy. Albo weźmy od razu, od razu weźmy.
Dobra, to bierzemy to od razu chyba.
Jaki to jest rozmiar?
Jaki?
Metr siedemdziesiąt, M K, idealnie.
No idealnie. Musi, muszą być szare leginsy z szerokimi nogawkami.
Mhm. Chyba tak, co? Chyba tak, chyba tak.
Dobra, zakładam, bierzemy szare.
Yy, M K? Nie, K, S K.
Yy, I szukamy teraz bluzki, ale to jest ciężkie. Mamy, znalazłyśmy jakąś taką, ale ona jest taka...
oni ją zhejtują.
No wiem o tym. Coś czuję, że ją zhejtują. Dobra, czyli mamy czapkę, mamy spodnie, mamy bluzę, mamy koszulkę. No.
Ej, ale Milena będzie miała, ma, ma większe rozmiary chyba o wiele niż...
Ej, mogę się przywitać do kamery?
No.
Siema.
Sorry.
Dobra. <coughs> No aura. Teraz idziemy na dodatki. Trzeba tutaj zrobić tak zwany statement piece, coś, co będzie się przebijać kolorem.
Kontrast.
Kon tak zwany kontrast.
Kontraścik.
Więc moglibyśmy pójść w tą czapkę.
Zróbmy tak.
Dobra, to bierzemy. No, mamy buty, mamy spodnie, mamy górę, mamy czapkę, mamy torebkę. Git, możemy jeszcze pójść pod kasy po jakąś taką meta- bransoletkę na, na rękaw.
O, o, o.
Takiego dużego, żeby było właśnie na, na rękaw.
O kurde.
Mamy cały outfit, więc zaraz zobaczycie na chłopakach, jak wyglądają. Na pewno będzie okropny i oni zhejtują ten outfit. A wy macie nawet buty!
No.
Nawet bez butów?
No, bez butów.
Dobra, dziewczyny nam dały rzeczy, my daliśmy, daliśmy rzeczy dziewczynom, się wymieniliśmy.
Jak?
No giga ale jaki dobry rozmiar dobraliśmy dla nich.
Okropny tych spodni dobraliście rozmiar.
Czapka.
Ale zajebiste są te outfity.
Na ile oceniacie outfit, które zrobiły się dla nas?
dziesięć na dziesięć, jedenaście nawet.
Nie no.
No.
A teraz nasz.
Jeden.
Dwa.
Co?
Dobra, ale słuchajcie, czapka w ogóle z p***y, w ogóle nie pasowała i w ogóle w ogóle
Ej, no dobra, akurat, akurat to powiedziałem, że czapka, czapka nie pasuje.
I spodnie w ogóle były w złym rozmiarze.
w ogóle nasze ramiona. Tak.
To nie wpływa na ocenę outfitu.
Wpływa na ocenę, bo to...
To, to my wpływamy na teraz na wasze, bo nie było butów nawet.
To, a wasze były...
Bo nie było...
Masz takie same buty!
Nie, ja mam ładniejsze o wiele buty. Torebka w ogóle... No torebka jeszcze okej, mogłaby być spoko, dobraliście kolorem do butów, jest okej.
Nie, torebka była brzydka.
Ale spodnie i rozmiar miał znaczenie. Wasze ma znaczenie. Dlatego, że na mnie wisiały, a na Milenie bardzo ładnie leżały, więc to jest różnica.
Teraz nasza ocena. Spodnie były w złym rozmiarze na mnie.
I krój bluz był zły.
Nie umiesz.
Butów w ogóle nie mieliśmy. Ile oceniamy to, co zrobiliśmy?
Wspólnie ustalamy sześć na dziesięć.
Tak, six seven. Zaraz się rozładuje.
Rysiek. Rysiek, zostaw ten kabel. Zostaw. Rysiek mi gryzie kable. I to jest problem mój od pewnego czasu, bo Rysiek gryzie wszystkie kable. I to jest giga irytujące. Nie wiem, skąd on ma fazę na to, ale on gryzie wszystkie kable. Tak w ogóle to nie mówiłem wam, ale wróciłem już do domu, odwiozłem wszystkich i zostałem sam z Ryśkiem. No. Chcesz się przywitać?